Siema, co tam? Dawno się nie widzieliśmy, nie? No, pomyślałem, że napiszę do ciebie, żebyś wpadł i, wiesz, nadrobić. Dowiedzieć się, co tam u ciebie słychać i w ogóle, nie? A, mam, jakbyś chciał piwko, wybacz, ale mam tylko zero. Ale myślę, że w takie, w taki ciepły wieczór to taka lemoniadka dosyć fajnie wejdzie, więc sycylijska pomarańcza z limonką brzmi całkiem nieźle, nie? No właśnie. To masz, tutaj ci położę. Oczywiście dla siebie. Zdrówko. O, ale powiem ci, że to fajnie wchodzi. Fajnie czuć tutaj pomarańcze, bo jest taki troszeczkę gorzkawy posmak, tak jakby ta skórka też tam była w środku, te pomarańcze. Fajnie lubię, bardzo lubię. Ostatnio piłem jeszcze inny smak, ale powiem ci, że jakoś tak nie weszło mi. Czekaj, co ja piłem? Pikwę, pikwa z gruszką, czy coś takiego. Pi, nie, pikwa i lipa, coś takiego, nie wiem. Ale to akurat mi nie siadło. To jest takie fajne, orzeźwiające. Myślę, że przez to właśnie, że jest y, limonka i ta pomarańcza. Limonka to jest takie kwaskowaty, ma tutaj posmak, a ta pomarańcza taki gorzkowo-słodki daje posmak, także zdrówko. Mm. Mam jeszcze tutaj mi troszeczkę chrupek zostało, takich tych duszków. Original oczywiście, bo są chyba jeszcze w takim smaku pizzy chyba jeszcze są, nie? No, ale to akurat mi nie wchodzi pizza, wolę, wolę ten smak. Także tutaj położę, częstuj się, bo jak się nie będziesz częstować, to szybko znikną. No dobra, no to pora nadgonić zaległości. Co tam u ciebie słychać? Co porabiasz? Jakaś praca, czy, czy co? Jak tam u ciebie? Hmm? Okej.
Okej, powiedz mi, jak tam życie miłosne, czy jesteś jeszcze chłopak do wzięcia? Tak jak pamiętasz, żartowaliśmy kiedyś, że jesteśmy oboje chłopaki do wzięcia. Jesteś chłopak do wzięcia? Okej. Słuchaj, żaden ze mnie Barney Stinson, żeby ci udzielać jakichś takich porad co do podrywu. Spójrz na mnie, jak ja wyglądam. Nie mogę udzielać porady. Ale generalnie nie stresuj się, nie? Z tym wszystkim to jest tak... A to różnie z tym bywa. Także ja bym się tym nie przejmował. Generalnie, jak to mówią, na wszystko przyjdzie czas, nie? Mm. U mnie. A powiem ci, że okej, może być. Staram się tak nie narzekać, nie? Ostatnio przyjąłem taki mindset takiego nienarzekania, a raczej takich szukania takich pozytywów bardziej w życiu, jeżeli, aniżeli negatywów, nie? I powiem ci, że to działa. Słuchaj, pracę mam dobrą. Naprawdę nie mogę narzekać. Chillerka generalnie, nie? Mam takie życie, no wiadomo. Nie chcę tutaj też koloryzować, nie? Bo, bo mam też swoje jakieś problemy. Ale generalnie nie ma dramatu. A nie chcę tak, wiesz, tutaj yy, szukać na siłę jakichś negatywów. No mam też swój stres, nie? Myślę, że każdy, ty się stresujesz też w życiu, nie? Masz jakieś problemy. Tak czy nie? No właśnie, ja też. To jest akurat, wiesz, co takie... To za... Sorki, ol mi się... <laughs> To zabrzmi trochę tak polsko, ale to jest takie obiecujące. Jeżeli wiesz, że ktoś też przechodzi przez jakieś tam stresy czy problemy, no to nie dlatego, żeby, wiesz, tam się cieszyć z jego nieszczęścia, ale też tak myślisz wtedy o sobie, że nie jesteś sam. O, ależ mi się odbija po tym piwku. Dobrze, dobrze. Zdrówko.
Nie wiem, czy ty też tak myślisz oczywiście, ale ja tak lubię się nie czuć sam z czymś, więc jak wiem, że ktoś, wiesz, bo patrzysz na kogoś i myślisz sobie, że ma kolorowe życie, o, ale on jest bogaty, ma fajną furę, ma to, ma tamto. Pewnie ma super życie, nie? Ale musisz sobie zdać sprawę, to jest takie pocieszające dla ciebie teraz, to co mówię. I dla mnie w sumie też, że każdy przez coś przechodzi, nie? Także jak masz coś do powiedzenia, przez co przechodzisz, jest ci z czymś ciężko, no to wiesz, co możesz mi powiedzieć zawsze, nie? Wiem, że ostatnio się nie widzieliśmy, ale przecież zawsze możesz do mnie zadzwonić, nie? Numer masz, odbiorę, także się nie martw, nie? A ten, jak tam twoje zdrowie? Wszystko jest okej? Pytam o takie niepsychiczne na razie, tylko takie, wiesz, fizyczne. Coś ci dolega, czy coś jest okej? Hmm? A jak z psychiką? Wiesz co, no... Wszyscy mamy takie gorsze i lepsze dni, nie? Ja mam czasami tak, że jak wpadnę w taki dół, to tak nawet dwa, czasami trzy dni mnie trzyma i no... Ciężko mi cokolwiek tak robić, nie? Ale to się zdarza już coraz rzadziej dzięki temu właśnie, że szukam takich bardziej pozytywów aniżeli negatywów w życiu, więc polecam ci to. Natomiast musisz wiedzieć, że słuchaj, ty powinieneś znaleźć sobie coś, co lubisz robić. Co lubisz robić? Musisz się zastanowić nad tym i znaleźć generalnie jakieś hobby, nie? Tylko takie... Są różne hobby, ale niektóre są takie nudzące, że ja nie wiem, jak można coś takiego mieć, no ale musisz znaleźć sobie takie, które gdzieś cię wyciągnie z domu. Najlepiej tak. Wiesz, możemy gdzieś skoczyć na przykład czasami. Ja na przykład lubię jak e, na YouTube oglądać takie e, urban exploration filmy, jak ludzie chodzą po opuszczonych budynkach. No to jest dla mnie mega fajne, ja bym coś takiego sobie spróbował, tylko ja na przykład nie mam z kim. Także jakbyś chciał, możemy spróbować. Stary. Piona. Mm. Zajebiście. Jara mnie to, bo uwielbiam coś takiego. Może nawet ty. Może zrobimy też sobie z tego jakiś kanał taki, wiesz, żeby żebyśmy coś w życiu takiego robili innego, takie hobby mieli poza robotą, bo Coś nas będzie napędzać, chociaż na co dzień. Ty, jakbyśmy... Możemy sobie kupić takie dwie kamerki jakieś. Nie mówię, żeby to zaraz kupić najnowsze GoPro, ale chociaż takie, wiesz. Żeby to chociaż było Full H D. Jakaś opaska na czoło, pyk, pyk, czy tutaj na ten, jak to montują do plecaka, nie wiem. Ty, moglibyśmy coś takiego spróbować, nie? Co ty na to? Brzmi nieźle, nie? Ale żeśmy wykminili, widzisz? Widzisz, co się dzieje, jak jesteśmy razem? No, już, już, ci ma, już masz banan na ryju, nie? No ja też, bo kurczę, podoba mi się ten pomysł. To jest... Babciu, to jest zajebiste. Generalnie. Ej. Zdrówko za to. Zdrówko. Kurczę, już to widzę. Ale będziemy łazić. O, aż się zakrztusiłem. Oczywiście nic tak, wiesz. Na razie musimy ustalić jakiś taki plan. Musimy poszukać jakichś budynków takich fajnych, najlepiej takich, co jeszcze nie były sprawdzane, ale mamy dwie opcje. Albo takie popularne, albo takie niszowe budynki, że tak powiem. Myślę jednak, że moglibyśmy zacząć od takich popularnych, bo skoro są popularne, to ludzie będą chcieli je oglądać. Musimy mieć jakiś taki niszową sprawę, coś, co robimy takiego innego niż inni. Ale to jest temat, że dosłownie powiem na inny odcinek. Ale powiem ci, że no świetnie, cieszę się, bo zawsze chciałem coś takiego zrobić, a nie miałem nigdy z kim. Ej, słuchaj. Bo tak sobie myślę jeszcze, nie? Co byś mógł robić? Jakbyś na przykład zrobił sobie prawko na motocykl, to byśmy mogli razem pośmigać. Albo nawet, jak masz prawko na samochód, to byś mógł sobie kupić taką sto dwudziestkę piątkę i byśmy sobie gdzieś pośmigali też. Też możemy wtedy ponagrywać sobie jako hobby, tak? Albo po prostu iść i, wiesz, pojechać gdzieś i nagrywać. Pomysł? Camping. Słuchaj, musielibyśmy sobie gdzieś taki zrobić, taki outdoor camping w lesie. Bo to też jest coś, co fajnie brzmi, nie? No przecież piona, piona. Stary, my razem to tutaj rozwalimy, zaraz rozkminimy wszystko, nie? Kemping. Ja zawsze chciałem coś na takiego wyjść. Moglibyśmy sobie na przykład... To byśmy potrzebowali tak, ze dwa namioty, śpiwory, Mm, coś do rozpalania ogniska i jakieś jedzonko. Ja sobie myślę na, na wieczór jakieś takie mięsko smażone, pyszne, kiełbaski może. Takie na ogniu. A rano jakbyśmy tak wstali. Mm, jajeczniczka z boczkiem. Bellissimo, co ty na to? Stary. Takich trzech jak nas dwóch to nie ma ani jednego, nie? Jak? Powiem ci szczerze, tak, tak po koleżeńsku ci powiem. Jak ja z tobą siedzę i coś rozmawiamy i wykminiamy coś, to ja czuję, że po prostu czuję, że ja mogę to zrobić. Cokolwiek by to nie było, ja to mogę zrobić, nie? Spoko, jesteś kolega i kurczę, dobrze mieć kogoś takiego jak ty. No widzisz. Dziękuję. A ty? Nie wiem. Musisz patrzeć na sprawy bardziej przyziemnie, nie? Widzisz, co żeśmy teraz wykminili przez tę chwilę, co jesteśmy. Zaraz tu jeszcze dokończymy piwko zero. Zjemy chrupeczki. Odpalamy plejaca. W co byś pograł? Ej, bo ja bym pograł sobie w coś tak. Bo możemy pograć w sumie tak w taką grę na dwóch, albo na przykład w jakąś inną grę do jednego życia. Wiesz, jak to jest, że co życie się zmieniamy. Może w coś online możemy zagrać albo coś. Pamiętasz, jak kiedyś się grało na kompie? Do śmierci. No. A kiedyś tak grałem w... Czekaj, co to było? Chyba Tony Hawk Pro Skater dwa. Triczki różne. Na dwóch z kuzynem. Grałeś w to. Spoko gierka. Pamiętam <laughs> jego ciocia, jego ciocia, moja ciocia, czyli jego mama, miała kiedyś sklep w takiej wsi i właśnie miała tam na zapleczu komputer taki, taki stary, z tym monitor z tą dupą taką, nie? I pamiętam, jak tam przyjeżdżaliśmy kiedyś, to szliśmy właśnie na zaplecze, odpalaliśmy kompa i tam był Tony Hawk. I sobie graliśmy, to, to do tej pory przejeżdżam koło tego sklepu, to już nie jest jego mamy, ale do tej pory przejeżdżam tam i za każdym razem jak przejeżdżam, to taka nostalgia się we mnie uruchamia, nie? Świetne czasy. A ty co lubiłeś robić kiedyś? Powiedz mi, co kiedyś lubiłeś robić? A teraz ja się zamknę i posłucham.
Mm. No nieźle, nieźle, kojarzę, wiem, o czym mówisz. Co jeszcze? O, widzisz. Słuchaj, no to generalnie brzmi spoko, nie? Mieliśmy niezłe dzieciństwo, nie? I te lata takie e, nastoletnie też spoko. Całe szczęście, ja tak sobie mówię, nie? Słuchaj, całe szczęście, że nie było kiedyś tych smartfonów, nie? Tych TikToków, Instagrama, że to kiedyś nie było. Ja się naprawdę cieszę. Opowiem ci taką sytuację dosyć taką cringe'ową, ale nawet nie chcę sobie wyobrażać, co by było teraz, jakby ona siedziała w tych czasach. Kiedyś e, z kolegami z podstawówki jeszcze była zima i to wiesz, kiedyś u nas takie były zimy, naprawdę zimy. No i bawiliśmy się tam między blokami, e, lepiliśmy bałwany różne, ale <clears throat> ja miałem taki telefon, do tej pory pamiętam, to był Samsung D pięćset, taki wysuwany, to był naprawdę klasyczek, nie? E, sorry. O, sorry, ale wchodzi piwko. No i siedzieliśmy tam i wykminiliśmy sobie, że będziemy sobie nagrywać filmiki, ale tak dla siebie, no bo wtedy nie było Instagrama, TikToka, nie było na co to wrzucić nawet, nawet nie wiem czy... Czekaj się. Nawet powiem ci szczerze, nie wiem, czy YouTube wtedy istniał. No i wymyśleliśmy sobie nazwę kabaretu. I byliśmy kabaretem. I nagrywaliśmy jakieś tam skecze, no takie głupie, głupie głupoty naprawdę, nie? I powiem, i to było na tym telefonie. I ja jakiś czas później ten telefon sprzedawałem. No i byłem młody, głupi dzieciak. To nie pomyślałem, żeby usunąć z niego to wszystko. I jakiś gościu kupił ten telefon i, <laughs> i natrafił na nasze filmy tam. Ja pierdzielę, mówię ci, jak ja, bo ja się go później zapytałem, bo mówię, się skapnąłem, jak już mu wysłałem, mówię, kurde, tam są chyba nasze filmy. On, no, no, były, oglądałem. O, ale to był cringe wtedy, nie, stary, mówię ci. Coś takiego to by zaraz, teraz, to by zaraz było wrzucone na TikToka i by krążyło po necie, nie, że patrzcie, kupiłem telefon, zobaczcie, co na nim znalazłem, nie. Także ja mówię, to my jesteśmy tak, takim pokoleniem ostatnim, które miało takie czasy spokojne pod względem właśnie tego, że mogłeś odwalać różne głupoty. No i nikt o tym teraz tak nie wie, poza tymi osobami, z którymi to robiłeś, nie?
Teraz, jak co tylko odwalisz teraz, to to jest zaraz w necie, nie? Wysyłają się na, wiesz, na tych Snapchatach, na Instagramie, na TikToku wysyłają sobie filmy, nie? I w szkole jak coś odwalisz, to już masz przerąbane. Także no mówię, to jest akurat ten plus naszego dorastania. Ale rozgadałem się trochę, sorry. W ogóle mam wrażenie, że jak się spotykamy, to ja za dużo gadam. Co? Mam rację, gadam za dużo. Okej, no to dobrze wiedzieć, dobra. Ale poprawię się trochę na następnym spotkaniu. Ty będziesz więcej gadał. Musimy sobie obczaić jakiś temat do rozmowy. Ale myślę, że póki co, to słuchaj, moglibyśmy yy, zrobić tak, że wiesz, oczywiście pójdziemy sobie popykać, wszystko pogramy, bo tego będzie spoko. A jak się rozejdziemy, znaczy ty pójdziesz do domu, ja zostanę tu, bo jestem u siebie. To tak weźmiemy sobie kartki i spiszemy taki mniej więcej plan właśnie na takie jakieś chodzenie po budynkach, co ty na to? Mogło być to niezłe hobby, nie? Nie mówię, że musimy od razu wydawać tam, wiesz, tysiące złotych w to, bo nie wiadomo czy... Sorry, czy nam się to spodoba w ogóle. Ale jakieś takie chodzenie po cmentarzach w nocy, czy po opuszczonych budynkach, to ja myślę, że to kurczę stary, to będzie... Da nam frajdę. Więc musimy sobie usiąść na spokojnie i obmyśleć tak, wiesz, mniej więcej co to będzie, co będziemy robić na tym kanale, jaki sprzęt potrzebujemy, jakieś, wiesz, mniej więcej rozpisać, jakieś takie, żeby znaleźć taką naszą niszę, nie, że robimy coś innego niż inni. Co by mogło być taką niszą w Urban Exploration? Wiesz, zawsze masz wrażenie, że wszystko już zostało zrobione. Dopóki nie znajdziesz tego, co nie zostało zrobione. I masz tak, jak ja mogłem na to wcześniej nie wpaść. Także no mówię, musimy coś pomyśleć. I, i wiesz, następnym razem jak się zobaczymy, czy coś, to obgadamy szczegóły. No jeżeli będziesz miał nadal ochotę, nie? No bo ja myślę, że to będzie spoko rzecz, nie? Takie nasze hobby mogłoby być wspólne, wiesz, spędzimy trochę czasu poza domem. To jest dobre dla nas obu, także myślę, że myślę, że coś z tego będzie. To jeszcze raz wybijmy za to i lecimy grać. Cyk, na zdrówko. Dobra, e, ty, zamawiamy pizzę.
No i to rozumiem. Dobra. Ty wybierasz jaką? Ja mogę dzwonić. Ty płacisz. <laughs> Żartuję, ja postawię. Dobra, to lecimy.